Siemanko, zrobimy sobie aktualizację na rynku. Mamy dwunastego sierpnia i odpowiemy sobie na pytanie, co udało nam się wcześniej przewidzieć, co zrobiła cena, czy poszliśmy zgodnie z planem, czy nie i co może się wydarzyć w najbliższym czasie, jak to przynajmniej widzę ja. Więc tak, na początek wejdziemy sobie, na początek w ogóle chciałbym zaprosić wszystkich na grupę Airdrop, ponieważ mam tutaj taką darmową grupę, w której się czasami dzielę darmowymi informacjami oraz dodatkowo na płatny grup Mentoring oraz Plan na besse. I teraz tak, zobaczcie, właśnie na tej grupie Airdrop dawałem tutaj informację dokładnie w góry tutaj było, w tym miejscu. Zobaczcie, tutaj był trzydzieści, trzydziesty dzień spadków, cena była wtedy dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset, prawie trzydzieści tysięcy i pisałem właśnie wcześniej, że tutaj ten opór na R S I był często kluczowy i często było tak, że po prostu spadaliśmy, dobijaliśmy do tego oporu i był spadek znowu, tak? Spadaliśmy, dobijaliśmy do tego oporu i był spadek znowu, spadaliśmy, dobijaliśmy do oporu, był spadek znowu, no i znowu szliśmy do góry i tu właśnie pisałem też, też na grupie Airdrop, że spodziewam się takiego ostatniego legouta od tego miejsca, czyli to by było od tego miejsca i dopiero gdy spadniemy do tego miejsca na R S I, to jak dla mnie będzie sytuacja analogiczna do tej sytuacji, do tej sytuacji, jakbyśmy sobie to przedłużyli, to jakby tutaj byłby ten dołek, tutaj również był ten dołek, tak? I tutaj również właśnie obstawiałem dołek, tak? I tutaj też zagrałem shorta, nawet dawałem też na grupie, że jest to dobry pomysł na, na short. No i teraz zobaczmy, co się wydarzyło. Wydarzyło się dokładnie to, o czym mówiłem, czyli doszliśmy do tego miejsca, tak, i legout na dół. I teraz spójrzcie na R S I, czyli to, o czym mówiłem na grupie oraz we wcześniejszych filmikach, tak? To była ta sytuacja i właśnie to miejsce oznaczyłem tutaj na, na grupie, tak? Czyli retest do tego oporu, a w tym momencie wsparcia, tak?
Tutaj było właśnie opisane, no i właśnie mieliśmy jakby tą górę, tutaj właśnie pisałem o zagraniu shorta. Tak, to miejsce właśnie jest kluczowe, ogólnie jeśli chodzi o opór R S I oraz o opór po prostu cenowy, tak, bo mieliśmy taki kanał cenowy, który był dosyć mocno respektowany i jakby nie mogliśmy go w ogóle przebić. No i cena właśnie pokazała, że była góra i potem ten właśnie legout w dół i dokładnie dotknęliśmy tej linii i odbiliśmy się w górę. To właśnie mówiłem, że tutaj utworzy nam się docelowy dołek i to będzie czas na zajęcie pozycji lokalnej na wzrosty Bitcoina. No i tak się właśnie stało, mamy wzrosty Bitcoina. To mamy jakby jedną rzecz, także jak widzicie, udało się znowu odpowiedzieć zgodnie z tym, co zrobił rynek. O, tu jeszcze właśnie też dawałem, że właśnie o to mi chodziło i teraz e, ostatni zjazd, o to mi chodziło i teraz po prostu liczę na odbicie do góry. Tutaj jeszcze mm, chciałbym Wam pokazać e, sentyment. O, tu jeszcze też pisałem, e, że było to wybicie, tak? I tutaj od tego miejsca spodziewam się ostatniego legoutu mocnego na dół. I tutaj też pisałem, że opór, czyli to R S I, są to miejsca, jeśli tego nie przebijemy, to po prostu spodziewam się mocnego spadku na dół. No i tak samo w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. No i tu właśnie pisałem, że opór po wybiciu będzie fake góra, retest i dopiero wzrosty, tak? No i tak jak właśnie pokazywałem, tak też się stanęło. Doszliśmy legout na dół, dotarliśmy do, do tego oporu, a teraz wsparcia i od tego momentu mamy wzrost. Kolejna rzecz, którą mówiłem na wcześniejszych filmach oraz na grupie, dlatego też właśnie polecam dołączyć, to identyfikator Fear and Greed oraz jak z niego korzystać, tak? No i mówiłem właśnie, że punkty od dziesięciu w dół są to po prostu dobre ceny na zakup Bitcoina. No i tak samo właśnie w tym miejscu, w tym miejscu porównywałem ten sentyment na rynku, czyli tą panikę, tak, że te wszystkie miejsca, czyli gdzie było około dziesięciu punktów, od dziesięciu to po prostu dałem, to już jest dobra, dobry pomysł na, na kupno, tak? Tu jeszcze spadliśmy wtedy delikatnie, no był ten knot na, na siedemnaście tysięcy, ale tak właśnie mówiłem, tutaj nawet jest również post, że tam gdzie panika, tam są również okazje na Bitcoinie. No i tu właśnie porównywałem panikę do tego, do sytuacji, gdzie był po prostu indeks na dziesiątce, czyli strach na dziesięciu punktach, no i jakby później był wzrost do góry, tak samo tutaj wzrost do góry, tak samo tutaj wzrost do góry, tak samo tutaj wzrost do góry i tak samo tutaj właśnie obstawiam, że będzie wzrost do góry. No i mamy właśnie te odbicie. Trochę sentyment nam się na rynku poprawił. Kolejna rzecz, mówiłem o wykresie Rainbow tęczowym oraz jeszcze taki stworzyłem wykres z Coinbase'a, tak? I tutaj właśnie było to osiemnaście, to było dwadzieścia i jakby te dwadzieścia tysięcy już było takim dobrym pomysłem na, na wejście, tak? Bo zobaczmy, że tu właśnie był knocik, tu był knocik, no i tu właśnie był też ten knocik. To jakby dosyć fajnie wyglądało i to łączy się dosyć dobrze z tym wykresem na tęczowym Rainbow, gdzie również pisałem na grupie, że niebieskie poziomy to są poziomy do kupna, no i również jak widać doszli do niebieskiego poziomu i utworzyło się odbicie. Natomiast przy tym wykresie na chwilę zostaniemy, ponieważ pokażę Wam jeszcze, jak to może wyglądać w najbliższym czasie. O, tutaj to opisałem dokładnie, o co mi chodzi. Generalnie patrząc długofalowo na wejście Bitcoina, zobaczcie, że powiedzmy tutaj był halving, tak, pęknięcie bańki, spadek na dół, utworzenie się pierwszego dołka, podjazd do góry, potem jest spadek, natomiast spadek generuje wyższy dołek od poprzedniego i to jest jakby dobra informacja oraz potwierdzenie na wzrost i to powinno mniej więcej się zadziać rok przed halvingiem, tak? No i tutaj był wzrost, tu była kolejna, pierwszy dołek, tak? Potem był wzrost, potem był drugi dołek, drugi dołek był wyższy od poprzedniego, czyli potwierdzenie na wejście przed halvingiem, no i mamy wzrost. No i potem sytuacja analogiczna, pęknięcie bańki, spadek, pierwszy dołek, potem jest góra i tworzenie się drugiego dołka, który jest również wyżej od poprzedniego, czyli potwierdzenie na wzrost również przed halvingiem, no i mamy wzrost. No i teraz mamy sytuację analogiczną, czyli właśnie spadek, pęknięcie bańki, niebieski poziom, tak, wszystko, wszystkie te dołki były w niebieskich poziomach, tak, czyli niebieski poziom, wejście, teraz właśnie powinno być odbicie do góry i mniej więcej obstawiam, tutaj mamy halving, czyli może być tak, że gdzieś dojedziemy w ten sposób i spadniemy gdzieś w to miejsce, generując wyższy szczyt od tego poprzedniego. Teraz tak, kiedy taki dołek mógłby być? Taki dołek mógłby być w listopadzie, ponieważ w listopadzie często właśnie były spadki, albo w okresie od maja do, od marca do maja w sumie. Jest takie przysłowie, sprzedaj w maju, przyjdź po wakacjach i właśnie to by się również zgadzało czasowo. Raz, że do halvingu, a dwa, że teraz po prostu byłoby to odbicie i ten spadek by się fajnie zgrywał w czasie, tak? I teraz tak, spadek, który jak dla mnie będzie, powinien być znowu, tak jak w tych miejscach, wyższy, powinien generować wyższy dołek od poprzedniego, no i wtedy właśnie będzie potwierdzenie jakby wejścia do rynku na kolejną hossę. To mamy właśnie wykres tęczowy. Teraz tak, no, jakby to jakby chciałem Wam właśnie powiedzieć, że dosyć fajnie się sprawdziło to, o czym myślałem wcześniej. I teraz generalnie przejdziemy sobie do wykresu. Zobaczcie jeszcze tutaj mm, mamy właśnie bardzo dużo takich analogicznych sytuacji, gdzie to R S I nam się bardzo fajnie sprawdziło. Tutaj mieliśmy taką sytuację, pyk, tak, opór na R S I, wystrzał do góry, no i retest do wcześniejszego oporu, a teraz wsparcia i od tego momentu wzrosty. Tutaj sytuacja analogiczna, góra, retest, wzrosty. Sytuacja analogiczna, opór, góra, retest, wzrosty. Sytuacja analogiczna, opór, góra, retest, wzrosty. No i sytuacja analogiczna, Opór, góra, retest wzrostu. Tak, czyli jak widzicie, to było oparte oczywiście na podstawie wcześniejszych wydarzeń i znowu po prostu mamy tą samą sytuację. I teraz jak wysoko możemy dojść, zanim spadniemy? Generalnie pierwsze, na co zwracałbym uwagę, to przede wszystkim to wsparcie, które utworzyło nam się na R S I na dniówce, póki ono nie będzie w żaden sposób złamane, w tym momencie po prostu uważam, że będziemy szli do góry. Jeśli to wsparcie na R S I będzie złamane, spadniemy wtedy poniżej tego wsparcia, to będzie pierwszy znak, że e, mogą być jakieś spadki, może być jakieś odreagowanie i wtedy po prostu e, jeśli ktoś wchodził sobie, powiedzmy tak jak tutaj pisałem, to wtedy mm, mógłby sobie na przykład realizować zyski albo ustawić przynajmniej stop lossy. Także teraz po prostu patrzymy na to wsparcie R S I plus ewentualnie możemy szukać jakichś dywergencji, które nam się mogą tutaj tworzyć, tak? Póki to R S I nie będzie przebite w dół, póki jakby nie widzę jakichś tam spadków. Dodatkowo możemy sobie wykorzystać, ogólnie czasami na rynku jest taka sytuacja, że czasami Ether pokazuje wcześniej kierunek rynku, zanim zrobi to Bitcoin. Tak samo tutaj mieliśmy taką sytuację, gdy Bitcoin spadał, Bitcoin wtedy był tutaj w tym miejscu, sobie krążył góra, dół, góra, dół. Tutaj miał takie bardzo fajne wsparcie dwadzieścia osiem tysięcy czterysta trzydzieści dwa oraz dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. On sobie tutaj po prostu krążył, natomiast nie spadał poniżej, poniżej tego poziomu, tak? Natomiast Ethereum, Ether wtedy był na tysiąc siedemset dolarów i on tutaj właśnie bardzo fajnie respektował tą, tą cenę, tak? Jakby była góra, spadek, góra, spadek i tutaj Ether pierwszy jakby złamał to wsparcie, przepraszam, wsparcie, złamał to wsparcie i spadł niżej. I tu właśnie dał sygnał wcześniej od Bitcoina na spadki. I jakby pierw Ether spadł poniżej tego poziomu, a dopiero po pewnym czasie spadł Bitcoin, tak? I znowuż z drugiej strony pierwszy Ether się podniósł, oraz pierwszy Ether przebił ważne opory, tak? To był pierwszy opór na Etherze, to był drugi opór na Etherze, który był wcześniejszym wsparciem. Jak widzicie, Ether od razu pyk, przebił pierwszy, zretestował i poszedł wyżej, tak? Czyli dwa opory przebił. Natomiast Bitcoin w tym momencie dopiero przebija to ten pierwszy opór i tutaj ma dopiero ten drugi opór, czyli idąc tym tropem, jakby możemy wnioskować, że Bitcoin również powinien dojść do tych dwudziestu ośmiu tysięcy czterystu dolarów, tak? No i również analogicznie, jeśli byłby jakiś spadek, jakaś cofka na rynku, no i na przykład Ether spadłby poniżej tego wcześniejszego dołka, no to również może dać nam znak, że Bitcoin w perspektywie krótszej, ale po Etherze również może wygenerować niższy dołek. Ok. Co jeszcze można sobie powiedzieć? Wejdźmy sobie teraz na miesięczniówkę i zobaczcie pewną rzecz. Znowu wchodzimy sobie na R S I. No i wystarczy, że połączymy te szczyty i jak widzicie, tworzy nam się trend spadkowy. Co więcej, jakby, yy, zobaczcie, dół, góra, spadek, góra, spadek i teraz jesteśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie może być spadek, tak? Czyli w tym miesiącu mm, będzie albo przebicie tego trendu spadkowego na R S I miesięcznym, albo odbijemy się i spadniemy po prostu niżej. Natomiast miesięczniówka, wiadomo, że jest to duży interwał i że działa on po czasie. Natomiast warto mieć to po prostu na uwadze. Dodatkowo, jak sobie to połączymy z chop indeksem, z energią, to widzimy pewną rzecz, a dokładnie chodzi mi o to, że ten ruch spadkowy Bitcoina jakby nie jest jeszcze wykorzystany, tak? On jeszcze może spaść, żeby ta energia jakby dalej się wykorzystała i dopiero gdzieś w tym miejscu ten ruch będzie pozbawiony mocy, tak? I jakby to jest miesięczniówka, także to może się wydarzyć w perspektywie <clears throat> dosyć długiej.
Natomiast na tygodniówce właśnie widzieliśmy, że mieliśmy jakby dużo energii, mamy dużo energii, czyli będzie mocny ruch albo do góry, albo w dół, nie wiemy w którą stronę. Natomiast tutaj właśnie pokazało nam jakby spadek ceny oraz zużycie energii, czyli jakby już mogliśmy tą stronę mniej więcej przewidzieć. I tutaj zauważyliśmy również, że ta energia już była wykorzystana, czyli ten ruch po prostu już był wyczerpany. No i też powinno być odbicie nawet pod względem energii, ponieważ no to tak zazwyczaj po prostu jest, że gdy ruch jest wykorzystany czy na wzrost, czy na spadek, to potem ta energia musi się odrobić i albo wtedy jest akumulacja bokiem, albo po prostu idzie ruch w drugim kierunku. I teraz jak sobie wejdziemy na tygodniówkę, to znowu możemy sobie jakby stworzyć na R S I coś takiego. Tak? I widzimy, że jakby to jest takie połączenie tej miesięczniówki, tak? Czyli znowuż mamy tutaj ten opór i jeszcze mamy kawałek, żeby dojść do tego miejsca i wtedy właśnie może być kolejny spadek, tak? Natomiast, no mówię, miesięczniówka i tygodniówka to są już większe interwały, <clears throat> dlatego na razie po prostu patrzymy na dniówkę i obserwujemy to wsparcie na R S I oraz dywergencje, które mogą nam się utworzyć. Jeśli byłby spadek, to wtedy właśnie wchodzimy na tygodniówkę, na miesięczniówkę i patrzymy, czy dotarliśmy do tego miejsca i jeśli się odbijamy na dół, to w tym momencie po prostu jest większa szansa na spadki. <clears throat> Także podsumowując, generalnie myślę, że będzie sytuacja taka, że po prostu pójdziemy do góry i mniej więcej albo w listopadzie, albo w czasie od marca do maja wygeneruje nam się drugi dołek, który będzie po prostu wyżej od tego wcześniejszego dołka, generując po prostu wyższy dołek, tak samo jak to było we wcześniejszych latach. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, trzymamy jakby to R S I i trzymamy po prostu Bitcoina, dopóki nie będzie to złamane. Co tu jeszcze? Tak właśnie nagrywałem, wykorzystujemy tę okazję, gdzie są spadki.
No i to było chyba na tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Tutaj właśnie też narysowałem dokładnie, o co chodziło, czyli wybicie i retest jakby jest miejscem na zmianę trendu. No i tak samo tutaj wybicie i retest na zmianę trendu, no i potem mieliśmy górę. No i tu właśnie również pokazywałem wcześniej, zanim <clears throat> zrobiła to cena. No i to było chyba na tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Dodatkowo na razie w alty raczej bym nie wchodził, trzymałbym się po prostu Bitcoina. Na alty może być czas właśnie w miejscu, gdzie tutaj będzie odbicie do góry, spadek i jak zatrzymamy się na wyższym szczycie, czyli około dwudziestu trzech tysięcy, wtedy przy tym spadku alty dostaną mocno po dupie i w tym momencie można zajmować sobie jakieś pozycje na altach. Także mam nadzieję, że coś rozjaśniłem i że spokojnie po prostu trzeba poczekać na dalszy rozwój sytuacji. Także to było na tyle. Zapraszam jeszcze raz do grupy darmowej Airdrop oraz do grup płatnych Mentoring oraz Plan na besse.